Witam, nazywam się Ania Knapińska z firmy Profimed. A dzisiaj opowiem Wam o tym właśnie sprzęcie. To jest sprzęt, który się nazywa Laser Shape. Promuję go bardzo, uważam, że jest świetnym sprzętem do wyszczuplania, do redukcji tkanki tłuszczowej. My stosujemy go głównie na ciało, tak naprawdę ma też głowicę na twarz, zaraz pokażę, do czego są. I tak naprawdę ten Laser Shape nazywam ulepszoną endermologią. Dlaczego? Już pokazuję. W głowicy w, w takiej tradycyjnej endermologii jest, są jakby dwie techniki w jednej głowicy, czyli jest podciśnienie i są rolki metalowe. Natomiast u nas tutaj w, w naszym urządzeniu Laser Shape jest, są rolki metalowe, dodatkowo oczywiście też podciśnienie. Jest jeszcze fala radiowa bipolarna oraz laser biostymulujący dziewięćset czterdzieści nanometrów. Dlatego nazywam to ulepszoną endermologią. W porównaniu z endermologią taką tradycyjną, którą znacie i którą ja też mam w swoim gabinecie, bo mam tą oryginalną endermologię i mam porównanie, uważam, że Laser Shape jest po prostu lepszy. To urządzenie posiada cztery głowice. Dwie głowice są na ciało, natomiast pozostałe dwie głowice są na twarz. I już Wam pokazuję. To jest największa głowica i tą głowicę używamy, stosujemy na największe partie na ciele. Tak? Chodzi o wyszczuplanie, chodzi o ujędrnienie skóry i chodzi o redukcję celulitu. A to jest druga głowica na ciało i stosujemy ją do, na mniejsze partie ciała. Tak? Też do wyszczuplania, też do ujędrniania skóry, ale tak jak powiedziałam, na mniejsze partie. A to jest trzecia głowica. Ta głowica służy zabiegom na twarz i jej główną funkcją jest ujędrnienie skóry twarzy. A to jest czwarta głowica, najmniejsza głowica, która jest przeznaczona na twarz, a konk- na, konkretnie na partię typu powieki i pod oczy. Także jest bardzo niedużo urządzeń, które mają tego typu głowice w ogóle na rynku, które można właśnie robić bezpośrednio na powieki i bezpośrednio tutaj pod oczy. Także rzeczywiście to urządzenie bardzo serdecznie polecam e, i polecam je jako główne urządzenie do redukcji cellulitu, do ujędrnienia skóry e, i do modelowania sylwetki. E, Urządzenie kosztuje trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset. To jest tak naprawdę urządzenie, które jest odpowiednikiem e, urządzenia, które, które nazywa się Vela Shape, tylko Vela Shape kosztuje dwieście tysięcy złotych, natomiast moje urządzenie kosztuje trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset. Ile kosztuje endermologia tradycyjna, też wszyscy wiedzą, bo ceny się zaczynają od stu tysięcy złotych wzwyż. Także tutaj e, duża przewaga cenowa tego urządzenia, to urządzenie dużo szybciej się zwraca niż No wszystkie inne dużo droższe urządzenia. Żeby zamówić ten sprzęt, trzeba tak naprawdę wpłacić zaliczkę. Zaliczka u nas standardowa wynosi dwadzieścia procent. Jeśli zastanawiacie się, jak długo trzeba czekać na sprzęt, to po wpłacie zaliczki w wysokości dwudziestu procent czas oczekiwania wynosi do trzech tygodni. A teraz prezentujemy opinię klientów, którzy zakupili ten sprzęt.
Witajcie kochani, nazywam się Katarzyna Kamińska-Dziobko, jestem właścicielką salonu kosmetycznego w Skwierzynie. E, od ponad roku użytkuję e, sprzęt Laser Shape, e, który dzięki swojej technologii daje wspaniałe efekty w krótkim czasie, za co moje klientki go pokochały. E, I uważam, iż Laser Shape niczym nie odbiega od e, sprzętów, które kosztują kilkaset tysięcy e, złotych, a zakup jego jest najlepszą inwestycją do salonu. Dlatego też serdecznie polecam zakup tego sprzętu.
A teraz zobaczcie Laser Shape w akcji. Jeśli chcesz się umówić na prezentację, to napisz albo zadzwoń i wtedy umówimy dogodny termin. Dziękuję za uwagę i jeszcze raz polecam Laser Shape.